Co tu się wyprawia?
Idzie już?
No.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będę odpakowywał zaraz paczkę z Deagostini, ale nie można pominąć w tym filmie Walkmana, który tutaj leży. To jest Walkman mojej żony, który dostała, którego dostała w którym roku?
No, osiemdziesiątym, może dziewiątym?
osiemdziesiąty dziewiąty. Wyobraźcie sobie wtedy Walkmana Philipsa. Z Peweksu oczywiście.
Może ósmym? Nie wiem, mała byłam.
Z Peweksu, tak. I z Peweksu jest też ta siatka. No możemy przecież powiedzieć, że twój tata pracował w Peweksie, nie?
Mhm. Tak.
Ten Walkman potrzebuje słuchawek. Takie słuchawki dokupimy, chyba że się znajdą gdzieś tam u Was.
Nie, na pewno się nie znajdą.
Na pewno się nie znajdą. Baterii też nie ma, też trzeba dokupić. Tak czy siak to jest oryginał, rodzinna pamiątka w postaci
No. Wiąże się z nim też...
Walkmana. Nie wiem, czy już się wtedy mówiło Walkman?
Tak, piękna historia.
Bo Walkman to marka Sony przecież, nie?
Nie, no mówiło się Walkman, tak, to był Walkman.
Walkman, już wtedy się mówiło. No to dobra. Aha, no tak, bo mówiłaś, że byłaś w ogóle obrażona na tatę, że przywiózł ci, przyniósł ci prawdziwego, a nie nibowego, jak...
Ja byłam zapłakana w rozpaczy i w ogóle.
Tak.
Dobra, nie o tym miał być ten film chyba.
Tak. Yy, tu jeszcze muszę, o zobaczcie, to są też pamiątki, ostatnio znalazłem w torbie. Tichany to jest ten pamiętny zlot, kiedy yy, Polonez w niewyjaśnionych okolicznościach przyrżnął w ścianę. Wyrósł mu dom po prostu przed, przed kołami. Otwieramy paczkę z Deagostini, proszę Państwa, opóźnioną mocno. Yy, to to nieważne. I teraz tak. Tu mamy, zobaczcie, polskiego Fiata Coupé tysiąc pięćset.
Mhm.
Tak się pięknie prezentuje.
Pięknie.
Zrób jakieś zbliżonko, bo niektórzy lubią sprawdzać detale. Trzeba obejrzeć też, czy nie ma jakichś wad fabrycznych, chociaż nawet jak miały wady, to ja nigdy ich nie reklamowałem.
Ja nie wiem, co w świetle to...
A wiem, że niektórzy to robią.
Mhm.
Chyba by mi się nie chciało, szczerze mówiąc.
Pokaż, bo tak to pod światło. Znaczy światło świeci, to głupie. Uch.
Jest? To możesz go sobie tutaj, wiesz, pod światło brać.
No. Dobra.
A teraz tutaj ciekawsza sprawa, bo to jest Polonez Bieda Edition. Polonez Borewicz Bieda Edition.
Weź mi go daj do ręki, proszę, bo tak nie machasz, że...
Czyli jak widzicie pozbawiony dekli, listew w ogóle i wielu innych rzeczy. Ale wyglądający bardzo, bardzo fajnie. Już się tu nie będę rozwijał. Zderzaki ma takie, widzisz? A ty to nie rozpoznajesz tego, nie? W ogóle.
Polonez jest Polonez.
I tu proszę Państwa tak, to są numery dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. dwadzieścia dziewięć to ten Fiat F S O, polski Fiat Coupé tysiąc pięćset. Tutaj zapowiedzią jest Polonez, ten ekonomiczny, jeden pięć C. I tu mamy tą gazetkę. Oczywiście w tych gazetkach można sobie tutaj sporo o tych autach poczytać, jak ktoś ma ochotę, jak tak ktoś umie czytać.
Ze zrozumieniem.
Tak. Y, tutaj kontynuacją będzie numer trzydzieści jeden, w którym będzie F S O Syrena sto pięć, sześćset osiem, bla bla bla. Tak wygląda.
Mhm.
No, taki jakby, jak to się mówi? E, teraz. Shooting brake, czy jak? Nie wiem. Może. Dobra. E, tak to wygląda, a jeszcze Wam powiem, chociaż Wy już to pewnie wiecie, e, niedługo Deagostini wypuści DeLoreana w skali jeden do ośmiu i niewykluczone, że będę go składał. <laughs>
Tak się kręci, że ciężko ci zdjęcia zrobić, naprawdę. <laughs>
No to tak. O, ale tu z tą kolekcją jeszcze, właśnie. Hmm? Są?
No coś tam jest, pewnie będziesz marudził, że nie takie, ale...
Dobra, a tu jeszcze daję sobie najadę, bo tu zobaczcie Państwo, mam całą kolekcję do wyeksponowania, ona się jeszcze nie wyeksponowała, obiecuję to z odcinka na odcinek. Nie wiem, ile ich jest, ale już sporo, zdaje się, że dwadzieścia dziewięć trzydzieści pewnie będzie, a to jest z Caorle, pamiętasz?
No właśnie pamiętam, dlatego na to zwróciłam uwagę.
Z wyścigów hot rodów. No to tak, tu taką budowlę można ułożyć, tak żeby się łatwiej rozwalała. O, nie. Dobra, jakoś jest, o, cyk. Aha, yy, jeszcze powiem, że weź jeszcze na mnie, <laughs> nakameruj. Yy, będzie, już mam nagrany prawie dziesięciominutowy film z, z kolekcją Kuby Kaliny z Zakopanego, z hotelu Kasprowy. Sporo nowych modeli jeden, w skali jeden do osiemnastu. Ten film już jest gotowy na kanale, yy, ale oprócz tego yy, chyba wcześniej będą, słuchajcie, będzie Łada dwieście sześć, będzie Opel Manta, będzie Jaguar X J czterdzieści, będzie Chrysler LeBaron i będzie Fiat sto dwadzieścia sześć P, więc będzie się działo w najbliższym tygodniu, tak, no w najbliższych siedmiu dniach.
Żeś naprodukował?
No. Mnie akurat nie będzie, ale te filmy już są zaplanowane i one będą się pojawiały o dwudziestej codziennie. O, teraz zróbmy taki, zawsze wrzucałem tak, jak mi tam przyszło.
Uuu. Tylko teraz się może okazać, że na przykład o dwudziestej z jakiegoś powodu nie będziesz miał dostępu do internetu i co wtedy?
Same się będą, to można zaplanować na YouTubie.
No ale musisz mieć... A nie, nie musisz, bo jak to na kanale jest, to chyba można to...
Wystarczy, że YouTube będzie miał internet, ja już tego nie musiał.
<laughs> Ale zrobiłam z siebie teraz yy, tego, no...
Ja to chyba...
Blondynkę. <laughs> Dobra. Cięcie, czy co?
Ale...
<laughs>
<laughs> Ale pan ma czystą. Znaczy, ale ja mam czystą, ale ja to chyba jakaś idiotka jestem. Z jakiego to filmu, proszę państwa?
O.
Stanisława Barei zresztą.
No, dobra. Pośmialiśmy się wszyscy z Barbary. No. To już będzie?
Tak, to chyba będzie na tyle, nie? No, to nara.
Nara.